Where are you from, guys? Actually, I don't have YouTube channel yet.
Hey bro.
Uh, name, name channel.
I, I, I don't I don't have because this is my first first trip. So after travel, after this travel, whoa.
Anh em giả bao nhiêu ấy?
Uh, I have YouTube channel, but uh, but not now. Sorry, guys. I have Instagram. I can show you my Instagrams. You have Instagram?
Yes, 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 yes. Names, name.
Names? Okay.
Oh. Đây, đây xong rồi đi.
You are from here? Vietnam?
Yes, yes.
Vietnam.
Yes.
Beautiful place.
Okay.
Zejdźmy z drogi. <laughs>
Name, name Instagram.
Yep. I'm Instagram. I'm from Poland. You know where's Poland, guys? Okay. You have some girl?
Okay, okay.
It's me. <laughs>
Okay. Thank you. Thank you.
Nice to meet you. See you on the YouTube. Idę szukać jedzonka. Chłopaki jak zwykle za wiele nie gadają, no ale trudno. Fajne, że, fajne, że jest zainteresowanie. <laughs> Oj. Oj. <laughs> Wracaj, wracaj. <laughs> Uff, co za gorący kraj. Muszę coś zjeść, coś małego. Wow. Hi. What is this? Sweet?
Donut sweet.
Okay, let's try.
Coconut.
Coconut?
Okay.
Coconut? Okay. One, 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 one. Wezmę po jednym, na potem. Wow. Pani parkuje wózek. Okej.
One, one,
One, one, one, one. Yep. Z każdego rodzaju po jednym. Okej, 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 okej. Wow, ile słodkości. How much?
one hundred.
one hundred. Okay. Thank you.
Thank you.
Very good. <laughs>
Have a good day.
Się zastanawiam, czy tu jakiekolwiek zasady ruchu drogowego obowiązują. Bo nie wiem. Może jakieś. Może na przykład kto pierwszy, ten lepszy.
Tylko jako pieszy wolę tego nie praktykować. Hop, hop. Okej. Chyba chciał mnie puścić, ale... Ale poczekałem. Nieźle mnie skroiła w sumie za te ciastka. Stuwa za... za garstkę ciastek, ale spoko. Niech ma. Była miła. Hi, hi. What do you have here? Oh. Is something special? Vietnamese special?
Um,
You have something like that?
Four.
Pork? Oh wow, it's a lot of dishes, a lot of dishes here.
Uh,
This is beef? Beef? No, it's pork. That's pork. It's pork, right? Uh, maybe beef? Do you have beef? Uh, you don't know. Okay.
Sorry, I don't know.
Okay, okay. Okay, maybe I'm back, okay? <laughs>
Okay.
Idę poszukać jakiegoś street foodu. Tutaj cała wycieczka na rowerach. No i te trąbienia. <laughs> Jeszcze trochę tu pochodzę, będzie mi w uszach dzwonić. Hi, hi. No, thank you, I don't smoke. <laughs> Hi. What can I eat here? Some food? Rice noodle with pork, Vietnamese rice pancake. Okay. Please, rice noodle, soup, okay? Soup with crab steak. Crab steaks. Rice noodle. What?
Subscribe.
Yes, soup.
What?
One for me. I can sit here? Okay, nice. To zupa trzydzieści tysięcy kosztowała, te ciastka stówę. Nieźle. <laughs> Stówę, czyli jakieś szesnaście złotych. Prawie jak za torta. <laughs> Ale spoko, są smaczne, naprawdę. Już próbowałem jedno. Wow, what a nice soup. Looks so good. Naprawdę wygląda dobrze. Czym to zjem? Mam nadzieję, że nie pałeczkami. <laughs> Chili.
Chili.
Fresh salad. Oh. Thank you. Jest wszystko. Ale sztosik. Spróbujmy. Wypasiony rosół. Nie no, coś więcej, żartuję. <laughs> Papryka. Jest mięso, szczypior. A wow, ta sałata. Dobra. Wzmocnijmy smak. Trochę chili. Wiadomo. Mnie bez chili się nie obejdzie. Ło. Ostre. <coughs> Zastanawia mnie ta sałata. Sałata do zupy. No. Dziwnie, trochę gorzka. No i mięta tu jest. To też jest um, dość specyficzne. Kończę zupkę. Idę płacić. Sałaty już nie jem do końca, bo dużo mięty zostało. Tak średnio za tą miętą przepadam. No chyba że mojito. Teraz ogarnąć monetę.
Cảm ơn.
Thank you. Może kawki bym się napił teraz. Hey, what do you have here? You have cafe?
Uh, no, this is rice cake.
What?
Rice cake.
Rice cake.
Yeah.
Wow. How much for one?
Uh, twenty-five.
Okay, one for me, please.
Yeah.
Spójrzmy, co, jak to wygląda. This is rice.
Yeah.
Okay.
Wygląda jak cebula z pieczarkami. <laughs> No ale to chyba nie to. Kolender? Kolendra? Kolender?
Uh, I don't know this in English. You can try this.
Can I try?
Yeah.
Can I try?
Okay.
Yes, it's good. Kolendra. <laughs>
This is
Thank you.
chili, pepper.
Chili. Ah, so it's not sweet. It's not sweet. <laughs> Miał być deser, a jest druga zupa. Tylko ryżowa. Chili pepper. Spróbujmy. To już wygląda dobrze. Very good. Very good. Pędzę teraz zobaczyć właśnie to tą kolejkę, która przeje... Kurwa, beka mi się. Niedobrze. Za dużo zjadłem. Tam miało wjechać coś słodkiego. A, a okazało się, że zamówiłem zupę wytrawną znowu. Z taką lepką, lepką masą ryżową. Mega to było bardzo dobre, no ale nie chciałem się objadać. Nie lubię się objadać. Znaczy, lubię, ale nie warto. <laughs> Nie przejedź mnie, lalunia. Szkoda takiego przystojniaczka. <laughs> Nabieram wprawy w przechodzeniu przez ulicę. Najlepiej przechodzić, jak motory jadą, bo motor zawsze cię jeszcze może ominąć. Samochód już nie. Hi, where is the train street? Train street? Train. Okej, train street. Dobra, pan nie wie. Ale to gdzieś tu. I go there. Yes, I go there.
Trên come now. Trên trên come now, beer coffee. Okay.
Let's go.
Okay.
I'll be back, okay? Just give me the five minutes. I go there and I'm, I'm back, okay?
No.
I'll be back. I just want to look there and I'm back, okay? Just five minutes. Tell...
Check menu.
Okay, okay, then I'm back. I want cafe americano. Cafe americano for me. Okay?
Tutaj jakiś pan policjant próbował mnie zatrzymać. W sumie sprytnie. <laughs> Przynajmniej na policjanta wyglądał.
Not this time.
No ale jednak tu jest lepszy klimat, także warto się zapędzić. <laughs> No także pociąg odjeżdża za chwilę. Gdzieś bym usiadł, zamówił kawkę.
Biết rồi nhưng mà phải giới thiệu cả bà Dung.
Czemu nie? Okej, okej.
Back. Yeah, apparently it comes pretty fast, yeah.
I'm back. Maybe, maybe I'm much, much, much safe.
Dũng ơi, đứng vào đi.
What way does it come from? That way?
Yes, maybe from there.
Yeah, it sounds like it's coming from that way, yeah.
Pani mnie pogoniła, żebym stanął sobie tutaj, siedział blisko, nie ruszał się. W sumie może ma rację. Wow. Niesamowicie długi, ja myślałem, że ma ze dwa wagony. Trzy, może cztery. <laughs>